Państwo, zaczynamy konferencję po meczu Szachtar Donieck Legia Warszawa. Na Państwa pytania odpowie trener drużyny Legii Warszawa, pan Edward Iordanescu. Good evening, coach.
Good evening to everybody.
Rozpoczniemy od podsumowania spotkania przez pana trenera. Coach, your comment about the game.
Okay, it's a great result for the team.
To jest świetny rezultat dla naszej drużyny.
And I believe that the team and the fans deserve this good result and good night.
I uważam, że drużyna oraz kibice zasłużyli na ten wynik, na tę wspaniałą noc.
Especially because we didn't pass such a good period in the last few weeks.
Ponieważ ostatnie tygodnie nie były dla nas najlepsze.
But I always say that I trust my team.
Ale zawsze mówię, że ufam swojej drużynie, ufam swoim zawodnikom
I trust my players. And I trust our training process.
i ufam naszemu procesowi treningowemu.
We play tonight against a very good team
Dzisiaj rozegraliśmy spotkanie z bardzo dobrą drużyną.
with one of the biggest value in all Conference League.
Drużyna, która ma jedną z największych wartości, jeżeli chodzi o całe rozgrywki Ligi Konferencji.
A lot of quality, a lot of offensive potential.
Bardzo dużo jakości, bardzo duży potencjał ofensywny.
But I think we did a very good tactical game, first of all,
Ale na początku uważam, że rozegraliśmy ten mecz bardzo dobrze taktycznie.
and is the 100% the merit of the team, of the players.
I jest to w 100% zasługa drużyny, zawodników.
We made a good effort.
Rozegraliśmy dobre spotkanie.
We had our very good moments.
Mieliśmy bardzo dobre momenty.
There were some moments in the second half that we lost control.
Były momenty w drugiej połowie, gdy być może troszeczkę straciliśmy kontrolę.
But Shakhtar, except the goal, didn't have a clear chance.
Ale oprócz tego, że Szachtar zdobył bramkę, nie miał takich klarownych sytuacji.
We had more chances to score also.
My mieliśmy więcej szans, żeby zdobyć bramkę.
Also, the XG of the goals are double for us.
Więc jeżeli chodzi o wskaźnik zdobytych bramek, był podwójny dla nas.
Okay, so we are happy, but we have just 2 days to recover and to prepare the very important and difficult game coming in the weekend.
Jesteśmy szczęśliwi, ale mamy tylko 2 dni, aby się zregenerować i przygotować się do bardzo ważnego spotkania już w tą niedzielę.
I congratulate all the players, all the team, also the ones that didn't take place today, but they were very good around the team.
Gratuluję moim zawodnikom, również tym, którzy nie znaleźli się w kadrze meczowej, wszystkim ludziom, którzy są wokół drużyny.
Like a family should be.
Tak jak to powinno być w rodzinie.
And also, although I don't like to make individual comments, but yes, it was a fantastic night for Rafa, and we all are happy for him and congratulate him.
Nie lubię wyróżniać indywidualnie zawodników, ale tutaj chciałbym wskazać na Rafała Augustyniaka. To był jego wspaniały występ i mu wszyscy bardzo mocno gratulujemy. Dobrze, czy są pytania do pana trenera? Proszę bardzo.
Yeah, your mind.
Congrats, coach. Michał Bielecki, Polska Sport. I have a question about the beginning of the second half. What happened that you so easily lose the possession and the Shakhtar was on and in power in this period?
We control in the Ekstraklasa all the game.
W Ekstraklasie kontrolowaliśmy naprawdę wszystkie spotkania.
I cannot remember one game that we didn't control.
Nie pamiętam spotkania, którego nie kontrolowaliśmy w ten sposób.
But we lost points.
Ale straciliśmy punkty.
And we have to improve our last third.
I musimy polepszyć nasze rozegranie w ostatniej tercji boiska.
Today we had our good moment on the positional, but also some very good moment on the transition.
Dzisiaj mieliśmy bardzo dobry moment w ataku pozycyjnym, ale również w fazach przejściowych.
We changed a little bit the strategy.
Troszeczkę zmieniliśmy strategię.
Of course, I continue to want the ball to have the control.
Oczywiście dalej chciałem mieć piłkę w posiadaniu, mieć nad nią kontrolę.
But from one side, we had a very good opponent today with a lot of technique, individual quality.
Ale z drugiej strony przed nami był bardzo dobry przeciwnik, bardzo dobre umiejętności techniczne, bardzo dużo jakości.
From the other side, we wanted to win some space behind them and to go vertical.
Ale z drugiej strony chcieliśmy zdobyć troszkę przestrzeni za nimi i rozegrać takie podania za plecy.
We wanted a good defensive organization,
Chcieliśmy być dobrze zorganizowani w defensywie.
good anticipation, what happened also for the last goal, good anticipation and very fast attack.
Dobra antycypacja piłki oraz bardzo dobrzy w ataku, szybkim.
So I know maybe what it's feeling the coach of Shakhtar tonight, because I felt many moments of this.
Wiem, co czuje trener Szachtara, bo dużo takich momentów przeżyłem. Czy są jeszcze jakieś pytania? Proszę bardzo, panie Macieju. Może pan po angielsku od razu uprzedzę pytanie.
Okay, Coach, do you feel a big relief after this victory? Because Legia lost the last three games, and I guess it was quite a lot of tensions, and the atmosphere was not so good in such a situation. And now you won, you have now games against Lech Poznań, so crucial game and very important for everybody. And so do you feel now that a kind of a big relief after this victory?
For coach, there is never relief. Also, when I'm in holiday, I don't have the relief.
Dla trenera nigdy nie ma ulgi, nawet jeśli ma wakacje.
Of course, it was very important for us to make points also in Europa, but to try to win, to come back from this bad period.
Było dla nas to bardzo ważne, aby zdobyć punkty w Europie, ale żeby również wrócić na dobrą drogę, żeby zakończyć ten gorszy czas.
We are not doing good in the Ekstraklasa, but the rest of the objectives, we reached them until now.
Nie idzie nam zbyt dobrze w Ekstraklasie, ale resztę celów zrealizowaliśmy.
But I'm not emotional like the people. I know that people, and it's normal. Also in my country are the same. When it's one good game and victory, immediately we celebrate a lot.
Nie jestem tak emocjonalny jak inni ludzie, nawet w moim kraju się zdarza, że ludzie są dużo bardziej emocjonalni i są w euforii po zwycięstwie, ja taki nie jestem.
Also 1-2 losses and immediately everything is black and no future.
I tak samo jest jedna, dwie porażki, jest całkowita zmiana punktu widzenia i tak jakby było to, nie byłoby przyszłości.
With or without me, this team has great future.
Ze mną bądź beze mnie przed tą drużyną jest wspaniała przyszłość.
I cannot let myself have the privilege to be emotional.
Nie mogę sobie pozwolić na bycie emocjonalnym.
It's part of my job, is what I decided in the beginning when I chose this job.
To jest część mojej pracy, taką decyzję, takie podejście podjąłem, od kiedy zacząłem nową pracę jako trener.
I come from a family with my father with a great future in football, and I was raised with such atmosphere and pressure.
Dorastałem w rodzinie z dużymi tradycjami piłkarskimi. Mój tata miał wielką karierę piłkarską. Dorastałem w tej rodzinie, gdzie była piłka i tak się do tego przygotowywałem.
So I'm very confident in the team and our work together, but I'm always ready for everything.
Dlatego jestem bardzo pewny, jeżeli chodzi o pracę z tą drużyną w drużynie, ale również jestem zawsze gotowy na wszystko. Jeżeli nie ma więcej pytań, to bardzo dziękujemy. Dobranoc.
Thank you.
Dziękujemy.